Zazdrosnym i mszczącym się Bogiem jest Pan. Mścicielem jest Pan, władcą pełnym gniewu. Pan mści się na swych wrogach i długo się gniewa na swoich nieprzyjaciół. Pan jest cierpliwy, ale i wielki potęgą, a z pewnością nikogo nie zostawia bez kary. Wśród burzy i wichrów jego droga, a chmury pyłem nóg jego. On gromi morze i on je wysusza, i wszystkie rzeki zamienia w pustynię. Omdlewa Baszan i Karmel i więdnie kwiat Libanu. Przed nim drżą góry i pagórki się rozpływają. Na ziemia trzęsie się od jego oblicza i ląd, i wszyscy jego mieszkańcy. Któż się ostoi wobec jego oburzenia i kto wytrzyma jego zapalczywość? Gniew jego wylewa się jak ogień i rozpadają się przed nim skały. Dobry jest Pan. On obroną w dniu niedoli zna tych, którzy mu ufają. Nawet w czasie potopu zniszczy on jej miejsce.